Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie porozmawiamy co nieco na temat słowa colon. I uwaga na wymowę, tam jest dyftong na początku e. To jest ten sam dźwięk, co na przykład wiedzieć, tam nie jest o, tylko e. No. To samo jest na przykład w tylko. Only, nie only. Tam nie, tam nie ma o, only. Only. I tu też jest colon. I uwaga, to słowo ma dwa znaczenia. W sprawach językowych jest to dwukropek, natomiast w sprawach medycznych jest to jelito grube. Tak naprawdę okrężnica, bo jelito grube to jest large intestine, czy też jelito małe small intestine. Zapraszam przed ekran. No dobrze, moi drodzy, czyli jeszcze raz te dwa znaczenia. Najpierw dwukropek, jeszcze taka ciekawostka, wiadomo, że jest też średnik w języku angielskim, tylko oni mówią semicolon, czyli pół dwukropek. Taka ciekawostka, czyli tutaj mamy dwukropek, a tu mamy przedrostek pół. Tak jak mamy na przykład semi-final, czyli półfinał, mamy na przykład semi-dry wine, czyli wino półwytrawne, no to tu jest właśnie pół dwukropek. I jakieś przykłady. There were a few examples after the colon, tak? Czyli po dwukropku było kilka przykładów. Czy też ktoś się zastanawia, when should I use a colon, tak? Kiedy powinienem użyć dwukropka? No i teraz to drugie znaczenie, niby jelito grube, tak po prostu mówię w języku codziennym, ale tak naprawdę to jest tylko fragment jelita grubego zwany okrężnicą, no bo całe jelito grube to jest ta nazwa, czyli large intestine. Ale tak jak mówię, w języku codziennym oni to praktycznie używają wymiennie. Do tego na przykład jak mówimy o raku czy tam nowotworze jelita grubego, zawsze jest colon, czyli na przykład colon cancer. No i ktoś się zastanawia, what can I do to keep my colon healthy and cancer free, tak? Czyli co mam robić, żeby utrzymać moje jelito grube dosłownie w zdrowiu i wolne od y, raka. Robiliśmy kiedyś lekcję chyba o przyrostku free, czy też less, z tego co pamiętam. Jak znajdę, to podlinkuję. I drugi przykład. The colon is the longest portion of the large intestine, tak? Czyli właśnie okrężnica jest najdłuższą częścią całości, czyli jelita grubego. And the terms, i te dwa terminy are often, często used interchangeably, czyli właśnie wymiennie.
No dobrze, moi drodzy, to teraz czas na przykłady od native speakerów. Najpierw przykład na dwukropek. Pan mówi, że gdzieś tam był jakiś formularz do wypełnienia, czyli form. I w tym formularzu było takie hasło mission, czy jakaś tam misja, colon, dwukropek, and they give you about a line and a half. I dali około jednej linii i pół, czyli półtorej linii, tak? Czyli było jakby słowo mission, dwukropek i półtorej linii, żeby coś tam wpisać w tym formularzu. Posłuchajcie.
Well, when you fill out the paperwork with the I R S to be a not-for-profit, there's a part of the form that it says mission, colon, and they give you about a line and a half.
Jeszcze raz.
Well, when you fill out the paperwork with the I R S to be a not-for-profit, there's a part of the form
There's a part of the form, czyli była właśnie część formularza i ta część says, czyli mówiła. I właśnie tam dalej, że mission, dwukropek.
that it says mission, colon, and they give you about a line and a half.
I jeszcze raz.
And I said, well, when you fill out the paperwork with the I R S to be a not-for-profit, there's a part of the form that it says mission, colon, and they give you about a line and a half.
I kolejny przykład na dwukropek. Pan tutaj wpisuje w okno przeglądarki jakiś tam adres i mówi, że tak naprawdę mógłby wpisać I could technically, czyli z technicznego punktu widzenia, że mógłby wpisać colon osiemdziesiąt, czyli dwukropek i osiemdziesiąt. Posłuchajcie.
eighty because you're using Chrome or I E or some other browser, but I could technically do colon eighty
No i tutaj właśnie wpisał dwukropek i osiemdziesiąt. I jeszcze raz.
or I E or some other browser, but I could technically do colon eighty.
I kolejny przykład na dwukropek. Pan tu omawia tę buźkę zwaną emotikonem, po angielsku emoticon. No i mówi, że oczy tego emotikona są dwukropkiem, tak? Bo tu mamy dwukropek. Czyli the eyes of the emoticon are a colon.
It's a happy beat. The eyes of the emoticon are a colon.
Jeszcze raz.
Happy beat. The eyes of the emoticon are a colon.
I kolejny przykład, tym razem colon jako jelito grube i pani mówi, że jakaś tam jej studentka, student of mine, made a similar mistake. Popełniła podobny błąd i co zrobiła?
Another student of mine made a similar mistake. She proudly declared that scientists discovered cure for colon cancer.
Czyli co zrobiła? Dumnie ogłosiła, she proudly declared that scientists discovered, że naukowcy odkryli co? A cure for colon cancer, czyli że odkryli lekarstwo na raka jelita, co było oczywiście nieprawdą. Jeszcze raz.
Another student of mine made a similar mistake. She proudly declared that scientists discovered cure for colon cancer.
I kolejny przykład mamy prezydenta Obamy, który mówił, że wprowadził nakaz, że firmy ubezpieczeniowe ubezpieczające pacjentów mają płacić za kolonoskopię, mamografię i tak dalej, żeby wcześniej wykrywać raka. I co powiedział?
And insurance companies will be required to cover, with no extra charge, routine checkups and preventive care, like mammograms and colonoscopies, because there's no reason we shouldn't be catching diseases like breast cancer and colon cancer before they get worse.
I jeszcze raz.
And insurance companies
Czyli firmy ubezpieczeniowe will be required to, będą zobowiązane, aby
will be required to cover,
to cover, żeby pokryły with no extra charge, bez dodatkowej opłaty, tak? Wszystkie tam rutynowe badania.
with no extra charge, routine checkups and preventive care, like mammograms and colonoscopies, because there's no reason we
Because there is no reason, nie ma powodu, dla którego we shouldn't be catching diseases, tak? Dla których, dla, nie ma powodu, dla którego nie powinniśmy jakby wyłapywać chorób.
shouldn't be catching diseases like breast cancer and
Chorób jak właśnie rak piersi i rak jelita grubego.
colon cancer before they get worse.
Zanim, before they get worse, czyli zanim się pogorszą. I jeszcze raz całość.
And insurance companies will be required to cover, with no extra charge, routine checkups and preventive care, like mammograms and colonoscopies, because there's no reason we shouldn't be catching diseases like breast cancer and colon cancer before they get worse.
Dzięki, trzymajcie się.